Siema, ja jestem Rolraq Games, a w dzisiejszym odcinku y, gramy w C S G O i zamierzam kolejny odcineczek y, zagrać sobie w gry wojenne w demolkę. Także co? To się widzimy już na odcinku. Siema, już jesteśmy po cięciu i gramy znowu na tej mapie. Tylko że tym razem zaczynamy jako terroryści. Mam nadzieję, że pójdzie jakoś no lepiej niż poprzednim razem, ale o, mam nadzieję. Zobaczymy, jak będzie. Kolejny raz ta mapa. Dobra, laczek niedługi, no ale skuteczny, zlagowałem. Jestem w środku, dobra. Kurde. Mm. Dobra. Supermana wchodzi w czwartą gęstość. Supermana. Dobra. <clears throat> Z dachu snajpują, o nie. Kurde. Znowu dedłem, fuck. Uhuhu, mam bombę. Aha. Jeszcze jedno. Mm. Nie, nie, no. Kurde. No jak? Jak? Przecież do niego strzelałem! Ojej, <clears throat> jednak cały czas trafiłem na debili, którzy nie umieją grać. No i na lagi moje, no i a taka gra zajebista. Super. Zajebista. Supermana. Kurde! Fuck! Dobrze, następna broń, jedziemy. <clears throat> Do A W P nie wiem, czy się w ogóle da dojść, chociaż jedenaście leveli, no, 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 no. Możliwe, możliwe, aczkolwiek ja tego nie wykonam nigdy. Um. No! Co? What the fuck? <clears throat> Tak. Muszę coś odwalić, żeby było coś ciekawego na odcinku, to, to co robimy w tej chwili? Supermana. Na lotnisku, w blokowisku i na śmietnisku. Pod... No. Nic nie wiem. Jest jeszcze parę rundek, ale coś mi się wydaje, że to nie będzie za dobre.
Będziesz mogli to dużo polskim czy na polskim?
Fuck. Nie umiem ja grać i cały mój team nie umie grać. Fuck. Przegrywamy cały czas. Kurde. Zabiłem gościa. Gościa też. Ło, ho, ho, fajnie, fajnie, fajnie. Nowa broń. Zajebiście. Dobra, dobrze, dobrze, jedziemy. Jedziemy. No w miarę sam. Pista. Gościa nie zdejmę na sto procent. No jak go nie zdjąłem? No fuck. A jednak coś mi się wydaje, że do końca tego wszystkiego się chyba nie da dojść. Bo osiem meczy, po czym idzie od nowa, no czy tam jest osiem? Może. Ale mi się wydaje, że ponad. Z dziesięć. Na lotnisku, w blokowisku, na śmietnisku. Supermana. Fuck, skąd? No co jest? No, Jezus. Jestem szalonym ragerem. No, faktycznie się nie da chyba dojść. Dobra. Ciul z tym. Jak przegramy, to przegramy. To jest normalne. No i nie rzuciłem sobie bombki. Tak, zdecydowanie się <clears throat> tutaj nie da zdobyć wszystkich do S S G najwyżej dojdziesz. Dobra, nieważne. O, bomba. X D. Spoko. Dobra, go też zdejmę. Chyba. Nie, nie zdejmę go. Nie, nie zdejmę, nie ma opcji. To niestety zbyt zlagowaną osobą. <clears throat> Tak, dobra, ostatni mecz to jest najprawdopodobniej szkoda, ale cóż.
Nie dedniemy przynajmniej. Błagam, nie dednijmy. Na lotnisko, w blokowisku, na Duparmana. Nie, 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 dziękuję za takie coś. M, M, M. <clears throat> Z szalonym ragerem. Kuwa. Co? Wygraliśmy. Nie wierzę. Dobra. Kurde! No co, no to... Sorry, jem ciasto. Dziękuję wam za oglądanie mm, tego odcinka. My się widzimy już w następnym, już czego innego, bo to już jest przereklamowane dla mnie. A może kiedyś jeszcze będzie. Także my się, ja się z wami żegnam, my się widzimy już w następnym odcinku. Cześć!